Czy Konopskyy będzie musiał zapłacić milion złotych na cel wskazany przez niejakiego Jose Kolekcjonera? Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Papuga Komentuje. Proszę Państwa, los był dla nas przychylny, ponieważ otrzymaliśmy bardzo ciekawą sprawę od świata influencerów do skomentowania w dzisiejszym odcinku. Mianowicie, szanowni Państwo, niecały tydzień temu niejaki Mikołaj Tylko w swoim odcinku newsowym omówił sprawę loterii, której partnerem jest spółka Spełnij Marzenia spółka z o o, która zajmuje się sprzedażą e-booków. E-booki są sprzedawane oczywiście wraz z towarzyszącą temu loterią i stała się bardzo interesująca rzecz, ponieważ termin losowania głównej oraz dodatkowych nagród został przełożony z dziesiątego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na termin późniejszy. To zmotywowało pana Konopskiego do tego, żeby zaty-, zatytułował swój odcinek w sposób sugerujący, jakoby zmiana terminu tejże loterii miała być związana z tym, że jest jakiś przekręt dotyczący lot-, loterii. W związku z taką informacją oraz w związku z tym, jak został s-, wykreowany przedmiotowy odcinek, adwokat reprezentujący pana Mariusza Olejnika, który w internecie funkcjonuje pod pseudonimem taktycznym Jose Kolekcjoner, wezwał do usunięcia fragmentu filmu, zmiany tytułu tego filmu, którym dokładnie było wskazane Jose Kolekcjoner i przekręty z loterią, znak zapytania, i opublikowania przeprosin. I szanowni Państwo, patrząc na treść tych przeprosin, ja je tutaj przytoczę. Te przeprosiny miałyby brzmieć w następujący sposób. Ja, Mikołaj Konopskyy, tylko przepraszam Mariusza Olejnika, Jose Kolekcjonera, za opublikowanie materiału wideo pod tytułem Jose Kolekcjoner i przekręt z loterią, były wspólnik Buddy Wojtek Gola, Donald Trump, Pokimane, w którym wskazałem nieprawdziwe informacje, że Mariusz Olejnik, Jose Kolekcjoner, jest organizatorem loterii Spełnienia Marzeń, ma ludzi za D, pokazując, że loteria ma szczytny cel charytatywny. Bez mojej wiedzy i zgody wykorzystał mój wizerunek oraz innych youtuberów do promocji loterii. Oświadczam, że pomimo wstępnych rozmów z Mariuszem Olejnikiem, Jose Kolekcjonerem, przedstawiłem cały materiał tak, jakbym nie był zainteresowany współpracą i nigdy nie uczestniczyłem w takich rozmowach, za co przepraszam. Kiedy pojawiła się możliwość współpracy dotyczącej loterii, sam powiedziałem Mariuszowi Olejnikowi, Jose Kolekcjonerowi, że już dwukrotnie brałem udział w takich eventach. Mariusz Olejnik, Jose Kolekcjoner, nie jest i nigdy nie był organizatorem omawianej loterii Spełnienie Marzeń, jest nim nowsza spółka z o o z siedzibą w Gdańsku. W związku z tym przepraszam Mariusza Olejnika, Jose Kolekcjonera, za naruszenie jego dóbr osobistych i wprowadzenie odbiorców w błąd.
I szanowni Państwo, mamy piękny przykład ochrony dóbr osobistych, czyli mamy w ruchu artykuł dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty Kodeksu Cywilnego. Obok tego żądania jest też domaganie się, szanowni Państwo, zapłaty przez Konopskiego miliona złotych na wskazany cel konkretny, społeczny i zaniechania dalszych naruszeń. Jest to jak najbardziej prawidłowe z punktu widzenia takiego teoretycznego konstruowanie tych żądań. Natomiast ja postaram się dzisiaj przeanalizować, ile z tych żądań może rzeczywiście obronić się w sądzie i na ile w mojej oczywiście subiektywnej ocenie to wezwanie jest trafne. Na wstępie powiedzmy tutaj jedną ważną rzecz, bo to jest często mylone. W swoim materiale Gimper i Rewo, o ile dobrze pamiętam, zastanawiali się, dlaczego zamiast pozwu poszedł taki list adwokacki i taka droga została wybrana. To już na wstępie Państwu wskazuję, że naturalną rzeczą w sądzie jest to, że najpierw się wzywa wezwanie, czy podejmuje jakąś próbę ugodowego zakończenia sporu i zazwyczaj taką próbą jest wezwanie do zapłaty, jest wezwanie do spełnienia jakiegoś świadczenia. To, co jest tu w tym wezwaniu, co za bardzo w mojej ocenie nie znajduje mocnego uzasadnienia, to jest twierdzenie, że Konopskyy w jakikolwiek sposób wprowadził ludzi w błąd to, co do tego, czy został wykorzystany jego wizerunek, czy nie został wykorzystany jego wizerunek w materiałach promocyjnych loterii, ponieważ on wskazał w swoim materiale dwie strony medalu, tak? Czyli z jednej strony pokazał, że dostał informację od widza i zdjęcie tej grafiki reklamowej. Wskazał, że jest to bardzo słabe, jeżeli rzeczywiście miało miejsce. Nawet wydaje mi się, że to jeżeli mogło być dogrywane po przygotowaniu materiału, po czym przedstawił też wersję Jose Kolekcjonera, który poinformował Konopskiego o tym, że nic takiego nie miało miejsca, więc tutaj w mojej ocenie to w żaden sposób się nie broni. Żądanie sprostowania, że Jose Kolekcjoner nie jest organizatorem loterii, to jest trafne żądanie i tu, tu jak najbardziej należy zgodzić się z tym, że materiał Konopskiego jest nierzetelny w tym zakresie, że podaje nieprawdziwe, nieprawdziwe informacje. Organizatorem, jak wynika z regulaminu, jest, szanowni państwo, spółka, którą pan Jose Kolekcjoner wymienił w swoim liście adwokackim, a w zasadzie tęże spółkę wymieniła kancelaria go reprezentująca. Tu jest jak najbardziej trafne to żądanie. Chodzi tutaj o spółkę Nowsza Spółka z o o. Co ciekawe, jest to podmiot, który niejedną loterię organizował, z tego co zbadałem, więc ma wiedzę, jak te loterie się organizuje. Kolejne żądanie dotyczące tego, tej wypowiedzi takiej powiedzmy brzydkiej, że pan Jose ma ludzi za osoby nierozsądne, to trzeba wskazać, że była to wypowiedź pewna ocenna określonego zjawiska, opierania, opierania marketingu czy promocji jakiegoś produktu w oparciu o pozorność działania charytatywnego, pozorność woli pomocy ludziom. Niewątpliwie jest to pewna forma stosowana przez różne firmy marketingowa, jako że jest to forma stosowana gdzieś tam powiedzmy publicznie, jest pewnym zjawiskiem, pewnym zachowaniem, jak najbardziej można taką ocenę wypowiedzieć, w szczególności, że to nawet nie było stricte wypowiedziane do konkretnej osoby, a do określonego zjawiska, więc tutaj ciężko się przyczepić. Natomiast to, co w mojej ocenie, szanowni państwo, rodzi największe ryzyko po stronie Konopskyego, to jest określenie Jose Kolekcjoner i przekręty z loterią znak zapytania. Już na wstępie trzeba powiedzieć, że zniesławić oraz naruszyć dobra osobiste można jak najbardziej również zadając pytanie, robiąc krzykliwy tytuł, tytuł, który ma ściągnąć widzów i zadawać pytanie, nie robić tego w formie twierdzenia, ale zadając pytanie. Jest szereg orzeczeń, które w ten sposób mówi, więc jest to rzeczywiście pewne ryzyko dla, dla pana Konopskyego, w szczególności, że wątpię, żeby można było określić, że naruszeniem dóbr osobistych pana Jose było określenie jego jako organizatora loterii, bo to by implikowało, że organizator loterii jest jakiś zły, że ta loteria jest szemrana, że jest niedobra. A jeżeli twierdzimy, że z nią jest wszystko ok, nie była ona szemrana, nie była ustawiana, nie było przekrętów przy tej loterii, to ciężko się obrażać, że ktoś nas nazwał organizatorem, w szczególności, że o tym projekcie, czyli sprzedaży e-booków i organizacji loterii, w szczególności, że o tym projekcie, promując ten projekt, pan Jose mówi jako jego projekt, jako rzecz, którą on organizuje, którą on robi. No ciężko tutaj za tego organizatora się obrażać. Natomiast co do szemra, szemralności loterii i co do materiału Konopskyego, trzeba wskazać, szanowni państwo, że ten materiał w pewnym zakresie jest nierzetelny, ale jest o tyle nierzetelny w mojej ocenie, że jest nierzetelny na korzyść Konopskyego, a nie na jego niekorzyść. Rzecz się rozbija o to, że w regulaminie loterii w żadnym zakresie nie zapisano i nie wskazano na możliwość zmiany terminu losowania, czy na możliwość zmiany czasu trwania loterii. Mam ściągnięty ten regulamin i go sobie przeczytałem i nie ma takich zapisów w tym regulaminie. Jest to o tyle istotne, szanowni państwo, że trzeba pamiętać, że bardzo dużo osób przypuszczalnie uczestniczących w tego typu loteriach to są konsumenci, czyli osoby, które zawierają z podmiotem prowadzącym działalność gospodarczą Umowę, która nie ma związku z prowadzoną przez nich działalnością gospodarczą. I wobec tego konsumenci są w sposób szczególny chronieni. Jeżeli popatrzymy na regulaminy różnych loterii organizowanych w ramach różnych akcji, to bardzo często w tych regulaminach znajdują się takie zapisy, że organizator zastrzega sobie prawo na przykład zmiany daty losowania, wydłużenia czasu loterii. Pan Konopskyy jako takie prawo za-, zastrzeżone w regulaminie loterii uznał paragraf drugi punkt pierwszy regulaminu loterii, który mówi: czas trwania loterii obejmuje okres od piętnastego piątego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku do dwudziestego ósmego dwunastego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Niestety pan Konopskyy nie wiedział, bo zapewne nie miał dostępu do pierwotnego regulaminu loterii, w którym te daty, szanowni państwo, były zupełnie inne. Loteria miała trwać do dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Regulamin został w dość specyficznych okolicznościach zmieniony, ponieważ wniosek o zmianę regulaminu został złożony w pierwszej połowie czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a więc na niemalże miesiąc przed tym, kiedy miało dojść do loterii. Co ciekawe, i to jest bardzo interesujące, ten wniosek był niekompletny. Nie jestem Państwu w stanie powiedzieć, w jakim zakresie był niekompletny, ponieważ decyzja zmieniająca decyzję udzielającą zezwolenie na przeprowadzenie tej loterii nie wskazuje, w jakim zakresie ten wniosek był uzupełniony, ale ciekawą rzeczą jest to, że on został uzupełniony dziesiątego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a więc w dniu, w którym miało dojść do losowania na-, nagród zgodnie z pierwotnym regulaminem. A bardzo istotną rzeczą tu, tu jest również to, że decyzja zmieniająca została wydana dzień później, czyli bardzo szybko od uzupełnienia tego regulaminu. To jest o tyle istotne, że w swojej informacji czy wywiadzie udzielonym dla Influ News pan Jose mówi, że przyczyną zmiany tego terminu były jego osobiste i biznesowe sprawy, które uniemożliwiły mu działanie w pełnym zakresie i w pełnym, w pełnej skali. Nie wiem, czy te dane, czy te informacje są prawdziwe, czy one nie są prawdziwe. Jest to dla mnie rzecz, która pozostaje poza możliwością mojej weryfikacji. Natomiast niewątpliwie jest interesującą rzeczą to, że wniosek, który był składany w pierwszej połowie czerwca, z, przez profesjonalny podmiot, który zrobił dużą ilość loterii, z jakichś przyczyn musiał być potem w trakcie uzupełniany, co wskazuje, że mógł być niepełny, mógł nie spełniać wszystkich kryteriów, mógł nie zawierać pełnych informacji. Tego nie określimy, bo tego też nie wiemy. Odpowiedni organ, który kontroluje loterię zgodnie z przepisami ustawy, wydał zgodę na zmianę tego regulaminu, więc w tym zakresie jest to zgodne z prawem, ta loteria jest legalna. Natomiast ja jeszcze chciałbym Państwa uwagę zwrócić na jedną rzecz i to może bardzo mocno Konopskyy podnosi, że w treści regulaminu loterii jak nie ma informacji, które by wskazywały na możliwość odstąpienia na przykład od udziału w loterii, czy też przykładowo żądania odstąpienia od umowy sprzedaży tych e-booków, które w dużym zakresie w mojej ocenie chęć zakupu tych e-booków była podyktowana przez konsumentów wolą udziału w loterii. Zresztą tak większość tych internetowych loterii jest przeprowadzanych. I z tego powodu należy się zastanawiać, czy kiedy konsumenci zawierali tego typu umowy, to czy w takim wypadku zmiana tego terminu nie narusza praw konsumentów i czy te klauzule umowne, te zapisy w regulaminie nie są na przykład zapisami niedozwolonymi, które niekorzystnie wpływają na interes konsumenta. Ponieważ niewątpliwie umożliwienie większej ilości osób wzięcia udziału w loterii, odroczenie daty losowania nagrody, umożliwienia większego rozpromowania takiej loterii dla uczestników, którzy zgodnie z pierwotnym regulaminem wzięli udział w tej loterii, jest niekorzystne, ponieważ więcej osób będzie brało udział w loterii, a w konsekwencji oni będą mieli mniejsze szanse na wygranie w tej loterii. I z tego powodu, w mojej ocenie, pan Konopskyy będzie mógł się bronić, że informacje i tytuł zamieszczony odnośnie tej loterii był o tyle głośny i krzykliwy, że jego wątpliwości budziła zmiana terminu losowania, która nie, której możliwość zmiany nie wynikała stricte z zapisanego regulaminu, a jednocześnie było to działanie w interesie społecznym wynikające z faktu, że jednak zmienianie zasad gry może być nie w porządku, może być nieuczciwe względem osób, którzy w tej grze biorą udział. I dlatego, szanowni państwo, w mojej ocenie nie ma dużych szans, aby Mikołaj Konopskyy tylko musiał zapłacić tak znaczne środki. Być może w jakimś zakresie sąd uzna, że doszło do naruszenia dóbr osobistych, natomiast wątpię, aby przy wzięciu pod uwagę wszystkich tych okoliczności, o których mówiłem, w rzeczywistości miało dojść do zasądzenia tak znacznej kwoty. Dziękuję serdecznie Państwu za uwagę, a jeżeli byście chcieli posłuchać dłuższej formy, zapraszam Państwa do podcastu.